Hello there! Dzień dobry wieczór, z tej strony Franek czternaście K R K, a jest ze mną Darwuder i, i takie duo w czwóro, duo w czwóro. Gramy sobie e, bohaterów i złoczyńców i zboczeńców. <laughs> Tak. E. No i jesteśmy po stronie tych e, zboczeńców. E, <laughs>
Zboczeńców.
Pamiętasz to? W ogóle. O, o, nie! O nie, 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 kurde. Stamina, haha. Haha, dobra. Cyk, gościa. Gościa tak ścina, że po prostu nie wie, co się dzieje wokół niego, wokół mnie, co się dzieje też. Ja też nie wiem. O nie, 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 nie. O, o, o. <gasps> Ja pierdzielę. Po prostu wpadłem, wpadłem do dziury. Hyc do dziury.
Wiedzcie, że Darth Sidious nie puści porażki.
Na pałę, na pałę, na pałę, na pałę. O kurde. I sam spadł do dziury. Kurde. Gościu do dziury wpadł, jak ja wcześniej. O nie! Ła, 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 ła. O nie! Znowu Mindtricka użyła. I prawie bym też wpadł. Jakbym, jakbym był po tej drugiej stronie tam. Bo tam z drugiej strony jest dziura. Tutaj jest platforma. Kurde. O! Cyk! <laughs> Uważaj, nie, nie wpadnij do dziury.
Byłem go.
Kurde.
Mój mistrz
Bo tutaj strasznie można wpaść do dziury. Ja nie mogę. O!
Ale sam miecze i myśli, że umie grać, kurde.
<laughs> O nie! Nie! Nie, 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 nie! Nie!
What?
Naciera na mnie.
Aha, zrzucę go? Nie.
Och! Och, prawie, prawie.
O kurde, jak mnie zabił, a zabił mnie za pleców. Dobra. Zawiem, czemu mnie zabił, skoro parowałem te ciosy. No dobra.
O nie! Dobra. Ale gościu tak się lag- taki jest zlagowany. Ty. Wiesz, yy, wiesz kto jest taki zlagowany.
O kurde.
Obi-Wan Ken... Obi-Wan pierogi, kurde, on jest bardzo zlagowany typ. O, chodź tutaj, mam podwójne, poczwórne obrażenia, typie. Ha! Błąd.
Kurde, przeżyłem.
Elegancko.
Ale
Jak ludzie są po prostu metr ode mnie, ja jestem hrabia Dooku, który ma potężne obrażenia, to oni są w dupie. Przeważnie.
padnie?
A, uuu, uuu. Prawie wpadłem. Jak śliwka, śliwka w kompot. O nie. O, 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 o. O nie, Łukasz. Łukasz, czego szukasz? Czego tutaj, kurde, szukasz? O nie, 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 nie. O. Uch. Han Solo droideka. No, co jest?
Samolubnie strzegą swojej znajomości.
<laughs> Ej, o nie, on sam spadł. Sam spadł, a mnie po prostu pozbawił staminy. Kurde. I gówno. I spadłem. Ja pierdzielę. Ej, no, ej, no trochę mi się to nie podoba, że ja niestety nie mam miejsca w czołówce, w czołówce,
Kurde.
Nie ze mną winniście walczyć.
bo trochę słabo z punktami. O nie! Kurde. Zaorali mnie. Zaorali. No dobra, kurde. Cyk, cyk. No nie!
Ładne, ładne obrażenie mieczem.
Jak? Mm. On jest spocony, Łukasz.
Wiem, właśnie widzę.
Kurde.
Jezu, ale mnie pchają.
Masakra.
Czemu tutaj musiałem trafić? Ja pierdzielę.
O.
Ojej.
O, o.
Kurde, ale, ale że mia-, miał fart. Dobra, już nie ważne.
Ała! No i spadam znowu, kurde. Dobra, chcą spadać, to ja proszę bardzo. Biorę kulę. Kulę mocy. Ja pierdzielę.
O, rzucę ich wszystkich trzy, trzech zrzuciłem naraz.
O, dobrze. Ale jeden przeżył.
Ale teraz, teraz wpierdziel dostanie.
Jeden przeżył, kurde. Upadek.
No, chyba jeden przeżył, wiesz? Albo nie wiem. O ty draniu.
Serio, czemu?
Masz zrzucanie! Tak, tak ci się podobało zrzucanie, to masz, gościu. To masz. <laughs> No. Tak to jest, jak się zrzuca, to, to później się obrywa również, zrzucają tego samego gościa. Dobra. Zamrażamy typka przez chwilę, robimy mu jesień z dupy średniowiecza i wlatujemy w niego. Tak.
A zabiłem go ostatnio.
Nic.
Ostatnio.
Jakoś się odbiłem, ale, ale i tak to nie, nie przywróciło mi. Nie przywróciło mi twarzy. <laughs> Nie przywróciło mi to. Dobra. Co tam piszą?
Osiem.
E, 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 S, co? Co tam?
<laughs> No.
Dobra.
Fajna gierka.
<laughs> W takim razie e, bywajcie, bywajcie i żegnajcie. Zarazem.